Jesteśmy tuż po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami. No i jak to jest tańczyć na żywo przed tą publicznością, którą, Julka, ty się stresowałaś?
Proszę, pytanie do ciebie.
A, prrr. Jedyne, co robiłam przez cały dzień, to żeby opanować stres.
To jest normalne, żeby nie myśleć, że <laughs> tak ma, jak się ma za dużo temperamentu.
Tak. E, no było super. E, trochę nie pamiętam już, co ja tam zrobiłam na tym parkiecie, bo rzeczywiście tak, klasyk, już mi to mówił Stefano.
Klasyk.
Natomiast pamiętam na pewno to, że byłam tu i teraz i czułam frajdę z tego, z tego tańca i to jest najważniejsze. A to, że się tam gdzieś pomyliłam, to wiem tylko ja.
To jest sukces. Pomyliłaś?
Gdzie ty się pomyliłaś?
Pomyliłaś się?
Ty nawet nie wiesz. Ha! No nie no, bo gdzieś tam się pomyliłam, trochę się zestresowałam, ale starałam się do końca po prostu bawić tym. Ale najbardziej stresujący był moment już zakończenia tego tańca, że o Boże, dotrwałam, nie dotrwałam, to już to jeszcze trwa, czy nie trwa? Ale było fajnie, naprawdę i bardzo, bardzo pozytywny odbiór y, jurorów, a tego się bałam najbardziej.
Pytanie do Stefano, jak ty oceniasz ten występ, bo chyba nawet nie zauważyłeś, że Julka gdzieś się pomyliła.
Nie, nie zawierzyłem. No Jula po prostu dostała dar od Boga, to jest ponad, że jest mega utalentowana, jest po prostu tancem, sam sobie, jest, ona to czuje, to nie jest, no ja cieszę się, że mogę uczyć, ale to jest talent tego, bez jej talent nie byłby możliwy, a oczywiście pracowitość, ale mam mega talent. Jest do tego pracowita, kocha to, jest skromna w tym i to mi się podoba. I jestem dumny dzisiaj, bo akurat nie wiedziałem, jak da radę z, z po, uderzenia z, na żywo i tak dalej. I zwierząt sceniczne.